Cześć, witam was, tutaj Mimek i dzisiaj chciałem wam pokazać, jak będę siał, prawda, moje takie rozsady będą. Ładne, tu mam jeszcze słonecznik, który zasieję na polu. Pół kilo kupiłem, czarnego tego drobnego. I ja tam zapłaciłem 13 zł mniej więcej. I będę siał dynię zwyczajną Soraya cukinia. Dynia, ale cukinia. Takie życie. Dynia zwyczajna Nimba cukinia. Ogórek konserwowy Śremski F1. Ogórek kwaszeniak mieszaniec F1. Koper Ambrozja Tor. Dwie paczki. Może zacznę od dynię, chyba będę. Jaka tam wielkość tej dyni jest? Dynię chyba od razu do cylindrów albo do doniczek będę siał. Taka wielkość nasion. Oczywiście. Nasionek. Jak to ja? Żeby czegoś nie spierdzielić, to musi być cud. To od razu do doniczek, więc może kop. Tu jest ta ziemia, ten substrat z balotów. Ona jest dość ubita, więc trzeba ją do tych multiplatów takich. Musi być dość drobna ziemia, żeby ładnie się rozrastało, więc trzeba ją tak w rękach trochę pokruszyć jeszcze. Niektórzy używają podłóż różnego rodzaju z kokosem bodajże, czy coś tam, ale dla mnie to niepotrzebne. Jak ktoś ma, niech sobie stosuje, ale ja robię jak robię, ale i tak rośnie. Potem i tak z tego będę wszystko na pole rozsadzał, bądź do doniczek, albo na ogródek, z którego był zresztą wczorajszy film. Znaczy ten taki mały ogródeczek. Tam będzie fasolka może.
Teraz bierzemy drugi multiplat. Przykładamy równo do tego i uklepujemy, żeby powstały wgłębienia, które będziemy wrzucać nasionka. Ale za mało uklepałem. No. Się wie. Teraz do podstawki po słoiczku sypiemy nasiona. Koper by w sumie można było od razu do ziemi siać, ale ja jestem taki profesjonalny. Co tego tak dużo? No, byłem tak przyzwyczajony, że w paczce jest zawsze mało, a tyle mi się tego było w paczce. Takie są nasionka. Takie są nasionka dość dziwne tego. No, ale kit będziemy siać. Ja tutaj do tak drobnych nasionek używam pensety. A w sumie nie są nawet takie drobne, ale tego się nawet chwycić nie da. Tam po parę nasionek. Od 1 do 3. No ja oczywiście 10. Ale jak to ja? To się potem i tak rozrośnie. A będę to paluchami siał. Wysiałem też w sobotę. A nie, no film był, tak. Film był wczorajszy, ten co wczoraj wrzuciłem. Ale w sobotę go kręciłem. I w sobotę siałem również sałatę. Z jednej paczuszki wyszły chyba z 4 paletki. Zaraz policzę, raz, dwa, trzy. 6 jednak. Dobra. Już jedną sałatę mam.
Którą sobie posiałem wcześniej, bo ja tak sieję partiami, że tak powiem. Pierwszą partię zasiałem tak na początku marca, tą drugą teraz tak właśnie, jak tamta już jest takiej wielkości, to tą siałem właśnie tak już pod koniec marca, nie, jak tamta już rosła. I jak ta, którą teraz posiałem, będzie takiej wielkości jak tamta, to będę siał kolejną. Tak żeby to partiami wyrastało, no bo to też jak teraz jeszcze tak trawki nie ma dość bardzo. Dla króliczków to będzie króliczkom dawane. Kurki też lubią sałatę. A ja też lubię sałatę. Niektórzy mówią, że sałata takie trowsko jedne, nie lubią tego, bo to niby jak zwykłe ziele z trawnika. I oni ziela z trawnika nie jedzą, to sałatę też nie będą jeść, no ale ja lubię. Teraz to jeszcze tak przysypać ziemią. I się uklepie znowu jeszcze. I takie coś należałoby od razu podlać. Tak, należałoby to podlać, gdyż to jest sucha ziemia, bo w balotach jest najczęściej sucha ziemia. Żeby były lżejsze do przenoszenia. A potem się ją podlewa. Dobra, pokażę efekt, jak już wszystko będzie zrobione.